Finanse miasta za 2011 rok przedstawiają się następująco. Dochody planowane były na 161 milionów złotych, zrealizowano je w kwocie 152. Wydatki planowano na około 176 milionów złotych, a w rezultacie były one mniejsze, bo na koniec roku wyniosły 167 milionów. Ten budżet był wyzwaniem, podkreśla prezydent Murdzek.
Budżet roku ubiegłego pozwolił na wyjątkowo dużo, pomimo trudności, na zainwestowanie ponad 40 milionów, na ponad 50 tytułów inwestycyjnych, na realizację takich inwestycji, które cieszą mieszkańców, bo odbieram bardzo dużo słów podziękowania, satysfakcji. Plac Świętej Małgorzaty, wieża, spektakularne rozwiązanie przy ulicy Długiej 33. I myślę, że to jest niezwykle ważne, żeby wykorzystać te swoje 5 minut, bo jest szczególny okres, gdzie możemy te nasze działania wspierać środkami zewnętrznymi i nie wiadomo, czy kiedyś taki czas się powtórzy.
Dla radnych opozycyjnych budżet ten był źle wykonany. Janusz Solecki w imieniu klubu radnych SLD zarzucił prezydentowi zaniedbywanie realizacji wielu zadań w zakresie zaspokajania potrzeb mieszkańców oraz ciągłe zadłużanie budżetu miasta.
Budżet jest zamazany, dlatego żeby ukryć ten deficyt budżetowy, zawyża się dochody ze sprzedaży majątku własnego. Potem okazuje się, że sprzedaż tego majątku jest wykonana zaledwie w 40%, a więc deficyt jest de facto większy. Panie redaktorze, no mieszkamy wszyscy w Świdnicy. Wesoła twórczość pana prezydenta Murdzka na koniec 2011 roku powoduje, że kadencja Rady 2014, 18, 22, 26, 30 będzie spłacać długi pana prezydenta. Na koniec 2011 roku jest to kwota 200 milionów złotych. No ja myślę, że to jest wystarczający powód, żeby przestać mieć zaufanie do pana Murdzka.
Innego zdania byli radni PO oraz Wspólnoty Samorządowej, którzy głosowali za przyznaniem absolutorium. Radny Rafał Ząbczyk w imieniu klubu Platformy Obywatelskiej podkreślał, że budżet 2011 roku stawiał głównie na inwestycje.
To na pewno był budżet trudny, patrząc na kryzys, który szaleje dookoła i w Polsce, i w Europie, i patrząc z tej perspektywy budżet dobrze wykonany. Powiem tylko, że 40 milionów złotych w tym budżecie to same inwestycje. Jeszcze nigdy w historii Świdnicy tak się nie zdarzyło. To blisko 50 pozycji inwestycyjnych, tych, które kończyliśmy, tych, które w tym roku zaczynaliśmy, a mieszkańcy to na pewno widzą, to ulica Śląska, to odbudowana wieża ratuszowa. Tu pojawiały się te elementy o zadłużeniu miasta, natomiast nikt nie wspomniał o tym, że aby uzyskać pieniądze z Unii Europejskiej, to trzeba mieć wkład własny i stąd też pewne zadłużenie, bo żeby pozyskać 10 milionów, czasem trzeba kilka do tego dołożyć. Także naszym zdaniem, i tak głosowaliśmy, absolutorium jak najbardziej się należało.
Absolutorium prezydent Murdzek uzyskał głosami koalicji Platformy Obywatelskiej i Wspólnoty Samorządowej. W czasie głosowania 13 radnych było za, przeciw było 8, a 2 wstrzymało się od głosu.